Jo, jo, ta. DJ czujne ucho, sprawdź to. Jo, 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 jo. Pozdro, pozdro, samo dobro Juri Strobo. Demo dla Lemona, wiesz to ona dla tych co na mikrofonach i na dżemach, na zajezdniach. Dla tych co jak jezdnia biegną, miejska twarda bieżnia jedność. Demo też dla ekipy z centrum, wcale nie z sentymentu VV. My do tych samych bębnów, ci szczera piona, bez disów jakichkolwiek. Pyzdrają jotel, to resztę wkrótce podrze. Coraz mądrzej dzieciak w betonowym jądrze. Dla chłopaków z Bema, bo na bank funk tego dema. Tak samo jak dla Przema jest też dla nich. To dla dziewczyn co z moimi kumplami, to te pieśni, to wszystko dla nich. Tam herbatnik do końca życia w bani. Każdy bratni, łagodne studio, Ader mówio. Adapter jest lutnią, a ściany to płótno. Elo makrelom, za nich nawet Kielon, Farmer i Domino te patenty rozpierdzielą. Pozdro, pozdro, wszystkie talenty, wszystkie pracusie. Dwa raz PPT, w Gorzowie na plusie. Przecież Leniuch, Oskar Kanter, Domel z Jumpsem, humor jak Pink Panther. Pozdro, pozdro, Strobo z Blantem. Ci co sobą dają kapkę w gorzowski hip-hop. Flip and flopyt, nie ma floty, będzie popyt, nie na ploty, co ty? To byt sobie załatwimy, jo. Wszystkie matki, syny, jo. Dla was to robimy, jo. Dla was ten materiał, dla was ta energia, dla was ta cała flawa, dla nas tylko brawa, dla nas tylko brawa, sprawdź to.
Nas tylko brawa, jo, jo, wszystkie matki, syny, jo, dla was to robimy, jo, dla was ten materiał, jo, dla was ta energia, jo, dla was ta cała flawa, jo, dla nas tylko brawa. Dla nas tylko brawa.
Bra, bra, brawa.
Dla nas tylko brawa, brawa. Wielkie bycze, brawa dla nas, yo. <clears throat> Yo, yo. 2K na wakacjach, letnia kolaboracja. Pod tym samym księżycem, nawrotu zdrowia życzę. Pod rękoma Adera, igła płytę zdziera. Pod rękoma Lemona, to joint lowa. Cisu kozak, chociaż noga rapu, chaos, yo luzaku. Wiatr też wieje na deptaku, bo pozostał mikser. To przez jakąś siksę, seriment, konfidento, zły blend. HWDP, Spox, do PPT, Spox, do TSP, Spox, do 2 raz Spox, do CSS, Spox, do VV, jedna lowa dla Adama. To jest nasza membrana, za to dzięki Domino. 1, 2, 2 bity w miasto idą, obcaj to dziecino. Pozdro, Studelino, Weber z Dyją, to jak w Rio. Brow za browem, jakoś trzeba rozruszać tą rap norę. Wioska ze pierdole, Gawron co ma Skodę, Kamil Wole Lolek, Przemoc się w szkole, Jamson Domel i Kasdą Mariole. Co to czuję do mnie sympatię, piona z Wojtkiem, Palejem, Radkiem. Kocham tatę, kocham matkę i coś z aut wypadkiem. Sarku, Jarku, ostrożnie parkuj, oni są na każdym zakamarku, więc nie jeździ na złamanie karku. A ty? Ty tu masz mnie na tej taśmie, lat 16 z kolesiami na koncertach, klaszcie, jo, skaczcie, jo, ta.
Proszę Państwa, przecież byłbym idiotą, jakbym jakiegoś bisu nie przygotował. Tylko normalnie to się tak szybko nie dzieje. Państwo zauważyli może u kolegów czy u koleżanek, to się tak się trzeba podroczyć trochę tak. Uciekają, wracają, prawda? Takie miny robią z niedowierzaniem, tak. No więc oszczędźmy sobie tej kokieterii.